Konnichiwa, bracia i siostry miecze, ja jestem Nedved, a to jest Shadow Warrior! Tak, witam was w kolejnym odcinku Shadow Warrior. A jesteśmy w chapterze, z tego co pamiętam, 16, czyli przedostatnim. No i skończyliśmy tutaj przed drzwiami, a za drzwiami oczywiście już banda nierobów wybuchających. Dobra, się pozbędziemy. Nara, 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 dobra. Tak z góry przepraszam, jeżeli w tle będzie na nagraniu słychać jakieś walenie młotkiem. Sąsiad zdecydował, że trzeci dzień będzie walił w ścianę. Tak po prostu, wiecie, o co chodzi, nie? Takie... What the fuck? Nie wiem, co to miało znaczyć, ale okej. Żeby jeden z przeciwników się zbagował i trafił pod ziemię? No tak to wyglądało, nie wiem, jak wy to odbieracie, ale okej. Dla mnie spoko, nie? No, wiecie, jak to jest. Gry, ich bugi to... Nie, no nie.
Make it right. I have to make it right.
What?
I need to do something.
Co?
I will not have the Shadow Realm ruled by Enra. We will not have it.
Are you all right?
No, but I'm gonna.
Właśnie chodzi, dobrze się czujesz? Wow. Wow! Dziura! Za dziurą, co jest? Czy mamy się tam dostać na drugą stronę, proszę państwa? Nie wiem. No, mam nadzieję, że będzie mi się dobrze grało. A wam się dobrze oglądało. Właśnie, jak się wam tam ogląda, mam nadzieję, że dobrze. Jakoś wam nie przeszkadza moje jąkanie się na nagraniach. O, to mi się nie podoba. To mi się nie podoba. No, reklama. Oczywiście zapis, drugi zapis, że no, jak zwykle. No spoko.
Wow.
Wow, no. Żebyś wiedział. Ty, fajna miejscowa, nie powiem. Dobra, schodzimy. No nie chciałbym, żeby ten most się teraz urwał, bo jesteśmy w górach, chyba to są chmury. No to kurczę, no wysokość musi być niezła, jeśli most prowadzi nad chmurami.
I hope you're not afraid of heights,
A no się, naprawdę wypadł. Nie mam czasu dla ciebie, ani twoich kolegów. To już? Jeden koleś, to wszystko? Pff, kiepsko. Nie, lecą następni. Myśleli, że ich nie zauważę. Aaaa! Dobrze. Bo nie będziemy się cofać. Taka wiecie, taktyka.
Na ludzi będzie dobra. I przybliżenie. I ciachamy, kurna, łowie, maca. Jeszcze? A, to jeszcze. Naprawdę, <laughs> jak się przybliży obraz, to nic nie widać, czy ktoś tam jeszcze jest, czy nikogo już nie ma, ale... Ja! Jak? Jeszcze jeden? Jeszcze któryś? Jeszcze żyjesz? Masz. Gitara. A, półtora shurikenka. No tak to już jest, jak się strzela z pistoletów w grze, której wymagane jest użycie katany. A tak to właśnie jest chyba w tej grze, że jak bardziej używa się katany, to dostajesz więcej shurikenków. Nie, takie to trochę dziwne, bo jeśli chcę postrzelać, no sobie postrzelam, tak? Kaboom! Dobra, jeszcze tych trzeba tutaj zgarnąć. Dobra, tego trafię. Mam nadzieję. Chyba nie trafiłem. Yeah. O! A panowie to czego? Wow, nie trafiłem. O, to ci nowość. Dobra, następny. Tu jak wiedziałem, no po prostu skąd ja to wiedziałem, że tu jeszcze będzie. Lol, myślałem, że się osunę i spadnę, no, to by było fajne. Kolejny bug, przez który umarłem. No, ktoś, kto ogląda całą serię, <laughs> pozdrawiam. Też wie, że już umierałem od dziwniejszych rzeczy niż sunięcie się. Tak po prostu ze skały. A, widzę, że śnieg też nie za bardzo służy mojemu komputerowi, znaczy laptopowi. Lapczykowi. Dobra, wypadł. O, ludzie i demony? Tak w jednym? W sumie tego chyba jeszcze nie było. Nie przypominam sobie, żeby walczyli ramię w ramię. Znaczy oni tam są opętani, z tego co widzę. Dobra, wypadł. Chciałem serduszko, ale mi nie wyszło. Dobra. Macie. Uhu! Nara. Mieczyk, dziękuję. A, żebym wiedział, kiedy wyjąć. Yeah! Come get some! Gdzieś poszedł? A, nie żyjesz. To też nie jest mój problem. Coś tu do mnie strzela. Wypad, wypad. Co, jeszcze chcesz? Proszę cię bardzo. Shadow Warrior i ja świadczymy wszelkiego rodzaju usługi. What the fuck, co tu się dzieje? Dobrze, że mam armor, to on trochę tam niweluje te... Wypad, koleś. Ty też. Wypad. Dobra, nara. Mam taką propozycję. Mógłbyś przestać do mnie strzelać? Wypad. Wypad. Nie będę tolerował strzelania do mnie. W żadnym wypadku. A ty co? Uff!
Mi ktoś napisze w komentarzu, co się właśnie stało, to byłbym wdzięczny. Witam was z powrotem, no... Tak. Użyłem tam wcześniej sprinta, jak widzieliście, no i umarłem oczywiście, czemu by nie, no bo po co super wojownik z mega mieczem ma nie umierać od zwykłego skoku, no ale spoko, nie wnikam w to. No, mógłbyś... To mnie dziwi najbardziej w tej grze. Stoję metr od kolesia, no katana ma chyba więcej niż metr, nie? Z tego co pamiętam. Czy ona tam była... Nie wiem, chyba była długości ramienia. Bo to jest, katany są chyba na ten. Do wojownika robione, z tego co pamiętam. Nie wiem, nie chcę się wypowiadać, także... Nie chcę tutaj też wprowadzać w błąd, bo się na tym nie znam, po prostu. Wiadomo. Człowiek się nie wypowiada na tematy, na których nie wie. Dobra, wypad! Bo już mnie zdenerwowaliście raz. Nara, nara, dzięki. Dobra, jestem. Trochę się uleczymy. I lecimy dalej. Nara. Ty, koleś, chodź tu. Chodź tu! Dobra, nara. Ten domek się tu przyda. No, zdecydowanie. Nie używaj sprinta na schodach. Żeby się nie skończyło tak jak przed chwilą. Wypad. No. Weź tą tarczę, koleś. Masz.
What I call controlling shadows.
No. Naprawdę mnie zdenerwowali. Co, ja nie trafiłem w niego? Nie, nie trafiłem, lol. No to znaczy z takiej odległości to ja trafiam. Co ze mną jest nie tak? Coś ze mną jest nie tak, ludzie. To będzie po karetkę. <laughs> Nie, no bez przesady, aż tak źle to ze mną, to znaczy Jezu, no aż tak źle, no ale wiecie jak to jest. Dobra, coś tu się świeci, tu się świeci, ja. Hajs, apteczka się przyda, amunicja, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Tu nie, to otworzyć, zbieramy. Ty się przesuń. Z tego nie widziałem, mieliśmy potrójną barierę, więc... O, jest już następny. Pff, kurde, kluczyk. Biegniesz, biegniesz, Nedved, biegniesz, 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 biegniesz. Wow! Nie strasz mnie! Zegarek, która jest okej, jeszcze tyle czasu. Nie no, nie będę wam mówił, ile jeszcze nie będę was straszył. Bez przesady, no nie no. Dobra, amunicja, tu mam następny kluczyk.
Dobra. Da się tędy wyjść? Da się tędy wyjść. Ja tam ich z shotguna nie korzystam. Nie, tak jakoś... No. Nie korzystam i tyle, no co. Każdemu się zdarza, tak? Mam jeszcze ten... Miotacz ogni też nie używam. Jeszcze co tam jest? Rakietnicę też praktycznie nie używam. Tu nic nie ma, to idziemy już do wyjścia. Apteczka. I hajs. Czyżby koniec? A to wygląda. O, chyba nie. Coś tam ryczało za drzwiami. Aha, znowu mi... O nie! Gdzie jest broń na niego? Jest. Drugi, wiedziałem. Nie, jak to byłby trzeci, to by się zdenerwował. To będzie trudne. Bo najpierw trzeba się chyba tych pozbyć. A! Uciekam, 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 uciekam. Trzeba się tych najpierw pozbyć. Bo oni są tutaj chyba najbardziej niebezpieczni, jak na razie. Dobra. A teraz się tych pozbyć. Jest. Jest. Dobra, następny. Dobra. Co oni? Gdzie oni są? Tu, dobra. Nie to broń, nie to broń, nie to broń. Dobra, jest. What the fuck, jak ty mnie żeś trafił, koleś? A, pięknie dostał. O. Dobrze. Au. A, żem się wpierniczy na czołówę znów. Uhu! Uciekam, uciekam. Unik. No what the fuck? Jak oni mnie we dwóch denerwują. A myślałem, że jednego wpakuję na drugiego, ale niestety się nie udało. A! Leczenie, leczenie, leczenie! Drzewo, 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 drzewo mnie uchroni, o tak. Schyl się. Dobra, jednego mniej. Uuuu. Dobra, jeden, z jednym to ja sobie poradzę. Dobra. Gościu. Drzewo jest tutaj.
A! Ale! Ale! O! Mi to wszystko się... Uff! Ale headshot! To było piękne. Uff. Jeszcze coś tu idzie? Naprawdę, poczekajcie, poczekajcie, nie, to mam czas, spokojnie, ludź. Karma points to chyba było powers, nie? Czy skills? A, skills, nie. Co mam do kupienia? A, to już mam? Szczęście, o. Dobra, niech ci będzie. Nie mam czasu na czytanie, co daje mi te szczęście. Ale mam nadzieję, że mi się przyda. Już mnie ktoś trafił, lol. No to sobie pobiegam w takim układzie. Najpierw ciebie, dobrze. Najpierw tych, co strzelają. Dobra, następny. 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 Nope. Masz. Na razie. Uhu. Nie w tą stronę. Lol, jak on żyje? On jest nie żyć ją. I serduszko, i do przodu. Coś tu przyszło? O, macie. <laughs> Dobra, teraz z tymi się trochę zajmiemy, bo jest ich trochę dużo. Wypad! Wypad! Co ty robisz? O. Już wiem, co robi, próbuje mnie zabić. Gdzie? Nie ma tak jedną ręką machać kataną. Wypad. A, chodź to. A. Jeszcze któryś? Dobra, nie było pytania. No tak, jeszcze tych tutaj brakowało, no tak. Nope. O! To był głupi pomysł. Yeah, jestem po kolejnym zabiciu się sam. Uuuu.
Tak. Już nie wiem, który raz podchodzę do tej walki tutaj. A na pewno wam pokażę wszystkie śmierci. Tak, nie bójcie się. Kurde, Nedved wam wszystko pokazuje. Czemu by nie? Najbardziej mnie ci kolesi denerwują, ci. Z tym sobie jakoś poradzę. Przynajmniej mam taką nadzieję. O, pięknie. Nie, czy pokażę wam część tej walki, naprawdę. Mam ich serdecznie dość wszystkich. Już tyle razy tu uciekałem. Nie wiem, co robię. Strzelałem wszystko po kolei, co się da. Pięknie! Co się chowasz? Czekaj, czekaj. Dobry chłopczyk. Chodź, dziobnę cię, chodź tu. No. Chodź ta! Gdzie polazłeś? Nie! Nie, nie, nie. Przykro mi bardzo, przepraszam. Tyle razy podchodziłem, już mi się czas kończy, naprawdę. Dziękuję, że jeżeli oglądaliście ten odcinek, jeżeli wytrzymaliście tyle. Ja jestem Nedved. A to jest Shadow Warrior i zapraszam na kolejny odcinek, naprawdę. Masakra. Trzymajcie się, cześć, na razie.